Tak, zaczęliśmy dwunastego stycznia i będziemy trenować przez dwa najbliższe miesiące do końca lutego bardzo ciężko, bo cztery pięć razy w tygodniu i na pewno będziemy pracować nad siłą, wytrzymałością i to, co wszystkie te aspekty, które się robi w okresie przygotowawczym, ale wiadomo, że no solidnie no to jest w stu procentach, ale na pewno naszą motywacją jest to, że będziemy wprowadzać następnych młodszych zawodników, którzy będą grać w naszej, naszym yy, klubie.
Młodszych zawodników będziecie wprowadzać, ale też będziecie wprowadzać wiosną na boisko, pewnie w składzie najlepszego strzelca minionego sezonu, który powrócił z Jarocina.
Znaczy, no, trzeba powiedzieć, no, Krystian zgłosił akcję z powrotu, chce grać w Pleszewie, bo jego epizod w Jarocie no, nie wyszedł, no, troszeczkę, no, może też przyczyny takie wyszły inne, które mu nie, nie dały tego sukcesu. Uważam, że te pół roku na pewno odbuduje tego zawodnika, da inny powiew świeżości w tym klubie i na pewno wspomoże tych młodych napastników, których wprowadzamy, żeby się jeszcze nauczyli więcej i na pewno to wyjdzie na plus.
Ty jesienią mówiłeś właśnie, że trochę brakuje wam Benuszaka, bo mieliście całą grę, cały schemat przygotowany pod, pod niego, pod jego skuteczność. Teraz no, wraca i będziecie skuteczniejsi chyba.
Znaczy wraca, czy będziemy skuteczniejsi. Wiadomo, że okres przygotowawczy to jest praca nad siłą, wytrzymałością, a nie na, a taktyki jest tam uszczerbek, bo wiadomo, że w Pleszewie brakuje boiska sztucznego, nie mamy gdzie potrenować w wcześniejszym okresie taktycznych zagrań, schematów. Wiadomo, że przez te pół roku zawodnicy też inaczej zmienili ten system grania. Wiadomo, że będzie to ciężko, żeby odnowić to wszystko, co było, ale na pewno uważam, że Krystian też swoją osobą zrobi bardzo dużo dobrego i wniesie bardzo dużo dobrego do klasy okręgowej, bo takich zawodników, takich napastników potrzeba w tej klasie, bo naprawdę uważam, że ma, jest bardzo mało przeglądalność naszej okręgówki, a uważam, jest bardzo dużo fajnych chłopaków, którzy mogliby się wykazać w wyższych ligach, ale nie ma tego czegoś, tych skau-, scoutingu tego, który by nam dał powiew tego, że wypromował się zawodnik z niższej ligi do wyższej ligi.
Adrian, kto wygra ligę?
Znaczy, no, co tu dużo mówi. No, Kępno jest na pozycji takiej, że jakby nie awansowali, to bym powiedział frajersko nie awansowali, nie? To frajersko nie awansowali. Ale uważam, że Skalmierzyce ostatniego słowa nie powiedziały i to nawet dzisiaj na turnieju pokazują, że są już zespołem, który budowany jest przez ostatnie dwa trzy lata, solidnym zespołem i na pewno jak Kępno się potnie, oni potrafią to wykorzystać.